Hej, siemaneczko, z tej strony Admiros, witam w kolejnym Darksiders. I jesteśmy w komnacie, która jest zamknięta, mamy zablokowane drzwi i najprawdopodobniej gdy się tutaj zbliżę, to wyskoczą jakieś bossy, elity, potwory. Wow. Czaszka na środku. Tak jak myślałem. Uuu, nowi przeciwnicy. Tutaj jest, zabić go. Nigdy się nie dam. <laughs> Haha, możecie sobie... Czemu nie? Skoro już to mam... Chociaż powinienem troszkę przyoszczędzić tam formę. Dobra, chyba to nie był najlepszy pomysł. No właśnie, bo wychodzą inne bestie, które też powinienem... Dobra, nie ma co. Kamienna skóra, ha, ha, ha. Mam najwyższy poziom kamiennej skóry, nic mi nie możecie zrobić. Dobra, dosiądźmy, ja, icha, icha. Dawaj, dawaj, koniku. Troszkę oberwał. Troszkę. Myślę, że to nie będzie koniec. I że coś tu jeszcze więcej się pojawi. Co jeszcze się pojawi? Jakie jeszcze przeciwnicy na mnie tu czekają? Dobra, dobić, dobić, dobić i... U, moja kamienna skóra jest lekko ognista teraz. Nice. Dobra, główka, główka. Główka, główka. Jest, dobra. <laughs> Ścięta. Gniew, naprawdę, narasta we mnie. Okej, i... A, dobra, zginął. Jeszcze ktoś? No oczywiście. No problemo. Ach. Chodź, chodź. Tym razem formę demona sobie troszkę przeoszczędzę, żeby ją dopiero jej użyję, jak wyjdzie jakiś silniejszy elit, bo to na razie z nimi to nie ma co tutaj się bawić. Prawda? O, wow, wow.
W sumie jakbym przechodził tą grę jeszcze raz, tak się właśnie zastanawiam, to już bym zagrał na najwyższym poziomie trudności, bo wcale tak ciężko nie jest. Chyba że ten ostatni poziom trudności to jest naprawdę piekło jakieś. Mamy save. Koniec? Jasne, koniec. Mhm. Coś się otworzyło. Nowa broń? The fuck? Myślałem, że już wszystkie możliwe zdobyłem. Cóż to jest? Wygląda fajnie i świeci się na zielono. O, widzę kopię. <laughs> Kopia, kopia, władca pustki. Tętniący mocą artefakt, który tworzy portale pozwalające na natychmiastową podróż. Przytrzymaj RT, aby utworzyć naładowany portal. Pozwoli to wojnie nabrać o wiele większej prędkości. Naprawdę, portale. Okej, przytrzymaj. Spoko. A jak to działa? Nie mam pojęcia, jak to działa, ale spoko. Pozwoli wojnie nabrać. Wojnie prędkości. Że niby jak to działa, bo nie czaję tego w ogóle. Chciałbym stąd wyjść, ale nie wiem jak. Spoko, portale, no niczym w grze Portal, w którą nigdy nie grałem. Co wcale mi tego nie szkoda, bo nie ciągnie mnie do niej same zagadki. Bardzo logiczna gra, ale... No i o co w tym chodzi? Ja lubię bardziej takie akcji gry. No. Nie rozumiem, o co w tym chodzi. Portal. Portal. Zobaczmy. Jeden z tych najcenniejszych znalazłem, fajnie. Ale ja bym chciał się dowiedzieć. Nieśmiertelność, fajnie. Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Naprawdę? Bardzo interesujące, ale chciałbym już stąd wyjść. Hello? No dobra. Czy mogę to gdzieś... Aha, bo no dobra, nie mogę tego nigdzie indziej puścić. No tak to jest, nie przeczytałem do końca, jak to działa. O, patrzcie, zrobiłem to, nie wiem jak. Nie wiem jak, ale wyskoczyłem. Dobra, wskoczę jeszcze raz, żeby to przećwiczyć. Aha, dobra. Już czaję, o co chodzi. Ładujemy i wyskakujemy. Dobra, to było proste. Jeja. Portal. Zoom. Wow, <laughs> nice. No i gdzie mnie wyrzuciło? Tu mnie wyrzuciło. <laughs> No, nie no, bekowe. LT, żeby usunąć. Spoko. Tylko gdzie mam teraz pójść? Aha, pewnie muszę się cofnąć. Aha. Jeden portal, drugi portal. Ciekawe, ciekawe. Nie, nie mogę, nie mogę z tymi portalami. Chcę tutaj wysoko wyskoczyć. Da fuck. Dobra, usuńmy ten. Okej, ciekawe, na jaką odległość one działają. <laughs> Zaraz to wypróbujemy. Albo i nie. Okej. Może po prostu zła kolejność. Czerwony. Niebieski. <laughs> Jak to zrobić, żeby nabrać tej prędkości? Tam mi się jakoś udało, a tutaj jakoś nie mogę. Dobra, jeszcze raz.
<laughs> O Boże, co ja robię? Może zła kolejność. Może to trzeba zrobić w ten sposób. Tutaj czerwony, a tutaj niebieski. No, widzę, widzę, że to jest dokładnie to tam. Naładujmy. Też nie działa w ten sposób. A tutaj... Whatever. Dobra, wrócę się jeszcze tam i jeszcze na wszelki wypadek to przetestuję. Przetestuję to tutaj. O, tu mi dobrze szło z tym wyskakiwaniem. Fuck! O! Dobra. Jeszcze raz. Nie, nie znoszę portali, nie znoszę. <laughs> No nie wierzę. What the hell? Czemu mnie tutaj... Dobra, spokojnie. Mamy dwa portale. Okej, przytrzymujemy. No i jak ja to robiłem? Już zapomniałem. Jak to szło? Jakiś poradnik by się przydał.
Azrael says there's a way to move the soul energy back to his chamber. I say, let him rot.
No jak ja to robiłem? A było pokazane przez chwilę, dobra. Nie wiem ile jeszcze się z tym będę męczył. Portale.
Nie no, ja to po prostu wczytam grę. Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. No cóż, rozkminiamy, rozkminiamy. A tak pięknie szło. Niebieski, niebieski, czerwony, czerwony. Bo już jest tak naładowane, że... I o co w tym chodzi? Ktoś mi powie... Nienawidzę tych portali. To jest chyba najgorsza rzecz, jaka mogła mnie spotkać w tej grze. No hop. Na pewno nie. Nie wiem. Jeszcze raz nie wiem. Dobra, bo to już się zaczyna robić troszkę nudne. A zróbmy może tak. Skasujmy ten, skasujmy ten. Co będzie, jak będzie jeden portal? Dobra, on jest naładowany chyba. O to w tym chodzi. No, nareszcie! Nareszcie! Wystarczyło pomyśleć, ale ja normalnie nie myślę chyba dzisiaj.
Wystarczyło naładować, tak. Lol. Wiedziałem, że chodzi o coś, o jakieś ładowanie. Dobra. I teraz powinno się udać. Ja pierdzielę, ile mi to zajęło? 10 minut? Rozkmina. O tak. I tutaj też naładowane. No, teraz wszystko idzie pięknie. Tylko że tutaj się idzie po jedną rzecz tak naprawdę. Ale spoko. I tak warto było się tutaj przejść, a muszę się przedostać na drugą stronę chyba. Dobrze mówię? Chyba dobrze. Więc tak czy siak trzeba będzie tu portale otworzyć. Mhm. Gdzie ja mam się przedostać? Jakoś tam, ale jak to zrobić? Czy tam czasem nie było jakiegoś portalu? Chyba nie. Chyba nie ma, dobra. Jakoś się musi tam, musi być jakiś sposób, żeby się tam dostać. Ale jaki to dokładnie nie mam pewności. <laughs> Czy tam jest portal? Chyba nie. <laughs> Tu otworzymy jeden. Tam otworzymy drugi. To jest dosłownie to samo. Ale może jednak gdzieś tutaj jest jakieś przejście sekretne. Nie ma? Nie ma. A ta ściana? Nie do rozwalenia, spoko. O proszę, i jest. Wystarczyło troszkę pomyśleć. Tylko troszkę. Aha. Poleciało na górę teraz. No to się naotwieramy portali. <laughs> Właśnie. Naotwieramy się portali.
Dobra, będzie ciekawie. Beka nie będzie, normalnie chuj będzie. Dobra, leci na górę portal. Poleciał. Bierzemy to. I ciskamy przez portal. Lol. Zadziałało. Wow. Nie pykło mi. Dobra. Jeszcze raz tutaj. Tak jak mówił mi kolega, normalnie będzie... Końcówka gry to są same portale. No i coś mi ten pad zaczyna szwankować. Na moje nieszczęście. Dobra, jestem na górze. Mhm. Co one mnie tam ciskają? Troszkę się pożywimy. Au! Odczepcie się ode mnie, paskudy. Dobra, i ostatni. O! Dało mi coś życia? Dało. Jeden pasek teoretycznie. Wow! Wow! Jestem na szczycie. Dobra. Coś się szykuje tutaj. Portal. Portal. I portal tu, dobra. Dobra, póki jest okazja, to sobie uzupełnię jednak troszkę życia i troszkę gniewu. Tutaj można... Ej, co jest? Okej, otworzył się. I tutaj będzie potrzebny mocniejszy portal. Oj, oj, oj. Jeszcze raz. Idealnie starczyło. Pięknie. <gasps> What the hell? What the hell is this? Robot jakiś. Ha. Uła. Poczuj tę moc. Mhm. Mhm. Tak, nie znaj taktyki, próbuj walczyć z robotem. Ale mnie zdjął! Nie wierzę, jeden cios. Ale to na pewno chodzi o coś z portalami. To jestem pewien. Dobra. Trzeba tam go w górę bić, w łeb go trzeba walić ostro. Tego jestem pewien.
Ha! Czyżby jeden cios? Uła, o, ale oko. Ja! Muszę stąd spadać i to czym prędzej się da. Naładujemy. Ja! Jaka moc. No nie wierzę. I. Jest, drugi raz. Tego już nie powinien przeżyć. Jeszcze jak się zmienię w demona, to już w ogóle. Powinien ostro dostać. Ostro dostać. Dobra, tylko że ja już go nie biję. Wycofujemy się, wycofujemy. Ach, bez szans, nie. Nie, no to jest po prostu kolejny elit do przećwiczenia, tak więc... No cóż, nie pozostaje mi nic innego jak zakończyć tutaj ten odcinek, przećwiczyć sobie poza odcinkiem. No i spotykamy się w następnym odcinku, tak? Jak już go będę zabijał. <laughs> Będę miał wszystko przećwiczone i te inne sprawy. Tak więc mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli nie jesteście oczywiście moim widzem jeszcze, lajkujcie, jeżeli się podobało. To wszystko z mojej strony. Do zobaczenia w następnym odcinku. See ya!